Jeśli chcesz się rozwijać, nie możesz szukać zemsty, ponieważ ona ci nic nie da. I pamiętaj, że bardzo często każdy ma jakąś traumę, niestety. I przypuśćmy, jeśli ty masz na przykład traumę, bo na przykład chciałbyś, aby rodzic traktował cię na przykład w ten sposób, ale na przykład całe dzieciństwo totalnie było inaczej, to teraz nie możesz na przykład mieć swojego dziecka i dosłownie zrobić mu to samo po prostu w ramach zemsty, bo to by tak zrobili. Nie, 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 bo to już będzie po prostu twoja wina i później nic ci to nie da. To dziecko będzie cię nie lubiło i tyle. I będziesz nieszczęśliwy dalej. I zamiast tego musisz mieć po prostu taki mindset, że przypuśćmy ktoś ci coś zrobił i teraz ty za wszelką cenę po prostu tego nie powtórzysz. Bądź takim po prostu cycle breakerem, czyli na przykład w twojej rodzinie czegoś nie było i na przykład cię to boli, to ty to zapewnij twojej przyszłej rodzinie, przyszłym pokoleniom i żeby to oni wspominali, że to jest właśnie ta osoba, która na przykład to zmieniła. I to jest właśnie coś pięknego. I również właśnie pamiętaj, aby spędzać czas z bliskimi. Nieważne, co ci zrobili, nieważne, jacy byli dla ciebie. Zawsze pamiętaj, że to jest rodzina i tego nie zmienisz. Bo wiadomo, przyjaciele, ktokolwiek, wiadomo, nagle jak znajdzie się lepszy przyjaciel, to może ich nie być. I takie zawsze jest. A rodzina jest zawsze, nieważne, co się stanie. Nieważne, co będzie, zawsze oni są. Więc pamiętaj, aby podziękować za ich obecność. Podziękuj, jeśli na przykład coś ci dadzą, odwdzięcz się tym samym albo czymś innym. I po prostu doceń to, że są, bo nigdy nie wiesz, co się stanie jutro. Dosłownie wszystko się może stać i to za 5 sekund. I również pamiętaj, aby szanować opinię drugiego człowieka. Nawet jeśli ta opinia jest totalnie sprzeczna, nawet jeśli ta opinia jest bardzo zła, zapytaj, dlaczego tak myślisz. I jak ta osoba wytłumaczy ci dlaczego, to może zrozumiesz, a jak dalej nie zrozumiesz, to musisz powiedzieć, no ja mam swoją opinię, niebo jest niebieskie, nie zielone i tyle. I wiadomo, i po prostu lecisz dalej jakiś może kolejny temat, żeby po prostu się nie zagłębiać. I wiadomo, najważniejsze, co musisz zrozumieć, że po prostu nie zmienisz osoby. Jeśli osoba jest na tyle zawzięta, to nawet jak jej przedstawisz wszystkie dowody do świata, to i tak ta osoba na przykład powie nie. Ja uważam, że dalej niebo jest zielone. Więc uwierz mi, że to będzie bez sensu i gdy to zrozumiesz, to twoje życie stanie się lepsze, bo nie będziesz się kłócił i marnował energii na niepotrzebne konwersacje. Uwierz mi. Dziękuję za wysłuchanie. Cześć.